Tak jest, skurwysyny, 1 maja, piątek. Konto dzisiaj będzie reaktywowane, dlatego pozdrawiam wszystkich moich fanów z mojego kurwa deku. Prawie jak na wybrzeżu, co? Papierosik, kurwa, kola dietetyczna. Mówię prawie jak na wybrzeżu, bo czuję się prawie kurwa jak w Gdyni Orłowo, najlepszej części kurwa Polski. I przy okazji dam wam taki patent, nie? Jakbyście jechali kiedyś SKM-ką w Trójmieście i nadchodziłyby Kanary, żeby sprawdzić wam bilety, to wystarczy, że zaczniecie krzyczeć kurwa Arka, Gdynia i inne takie rzeczy, wtedy <laughs> będą wszyscy spierdalać z wam drogi. Także pozdrawiam Grubego, pozdrawiam Michała z Arki Gdynia. Obaj panowie mieszkają właśnie w najlepszej dzielnicy w Polsce, Gdyni Orłowo. I co by tu jeszcze kurwa wam napierdolić? W zasadzie to wszystko, no. Zobaczymy się w Warszawie we wrześniu, w październiku z Agniechą, a później oczywiście kurwa Gdynia, Gdynia na zawsze, skurwysyny. Gdynia was zapierdoli tak, że będziecie własne gówna wpierdalać, żeby tylko uciec spod naszych butów, chuje.